Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej, a w tym odcinku odpowiem na pytanie, jak stać się ekspertem. Jest to odcinek, o który prosiliście w komentarzach, więc postanowiłem, że nagram ten materiał. I teraz tak, to nie jest odcinek o tym, jak pozycjonować się na eksperta, ponieważ w tym kraju jest mnóstwo ekspertów, którzy nie potrafią się wybić, nie potrafią się pozycjonować i to jest zupełnie inny temat. W tym odcinku pokażę Wam, jak stać się ekspertem od przysłowiowego zera. Więc pierwsza rzecz, którą musisz zrobić, to jest ustalić sobie odpowiednią perspektywę, odpowiedni czas. Znajdź coś, w co możesz się zaangażować na najbliższe, powiedzmy, 10 lat. Oczywiście, tak naprawdę największy progres będziesz miał w ciągu pierwszych 2 lat. Wtedy zdobędziesz największą wiedzę, też wtedy będziesz miał największy progres, ale prawdziwym ekspertem staniesz się w długim terminie. I zauważyłem, że wielu ludzi chce być w czymś ekspertem, nie wiem, chcą być ekspertem w dietetyce albo chcą być ekspertem, powiedzmy, od tresury psa, ale prawda jest taka, że nie są w stanie się temu poświęcić w długim terminie. I ludzie, którzy faktycznie stają się ekspertami, to są ludzie, którzy tak naprawdę nie przeraża ich ta wizja tego, że będą musieli poświęcić kolejne 10 lat, żeby pogłębiać wiedzę w danym temacie. Jeżeli to Cię nie przeraża, to prawdopodobnie staniesz się prędzej czy później ekspertem w danym temacie, no bo jeżeli cały czas będziesz czytał i będziesz praktykował, to nie ma szans, żeby w danej rzeczy nie być ekspertem. Mam takiego znajomego, który zarządza profesjonalnie funduszem hedgingowym i powiedział mi kiedyś, że to jest normalne i naturalne, że na samym początku zdobywamy ogromną wiedzę i ten progres jest najbardziej widoczny, ale to, co powoduje, że stajesz się ekspertem, to jest to, że siedzisz w okopach danego tematu przez wiele lat. Więc jeżeli chcesz być w czymś ekspertem, no to musisz tutaj poświęcić sporą ilość czasu. I to jest tak, czasami motywacja jest pozytywna, czyli my chcemy po prostu coś zmienić w swoim życiu, więc się tym tematem interesujemy, ale czasami ta motywacja może być negatywna. Powiedzmy, zachorujesz na jakąś chorobę i starasz się znaleźć wszystkie informacje na temat tej choroby, żeby się samemu wyleczyć. I kiedyś rozmawiałem z profesorem diabetologii i powiedział mi, że pacjentów można podzielić na 3 grupy, czyli tacy, którzy ignorują totalnie chorobę i nic nie robią, tacy, którzy słuchają zaleceń lekarza i po prostu robią to, co lekarz każe, i tacy, którzy czytają wszystko na ten temat swojej choroby i ci ludzie, powiedzmy, w ciągu 5 lat posiadania tej choroby są w stanie powiedzieć więcej na temat tej choroby niż niejeden lekarz ze specjalizacją, ponieważ oni mają tą negatywną motywację i przy okazji chcą pogłębiać tą wiedzę, tak? Więc wiedzą wszystko na temat leczenia, na temat tego, jak ta choroba działa, co działa, co nie działa. Też eksperymentują na sobie, więc też tak naprawdę wiedzą bardzo dużo. I ci ludzie w bardzo krótkim czasie mogą stać się właśnie wybitnym ekspertem w danym temacie, ponieważ posiadają daną chorobę. Druga rzecz to jest znalezienie mentora. I o tym już było na tym kanale mnóstwo materiałów, ale to, co dzisiaj powiem, to jest coś, co może cię mega zszokować, ponieważ jeżeli chcesz mieć mentora, to okej, ale bardzo ważne jest to, że ten mentor musi się zaangażować w twój sukces, czyli tej osobie musi zależeć na tym, żebyś ty miał wyniki i efekty. I oczywiście najprościej to osiągnąć, jeżeli na przykład komuś zapłacisz, no to wtedy ta osoba ma pewną motywację finansową, ale to nie zawsze wystarcza. Więc jest jeszcze jeden bardzo prosty proces, który pokazuje, że tak naprawdę każdy ekspert też miał swojego mentora. Nie wiem, nawet w filmach to widać, tak? Powiedzmy Daniel Larusso miał swojego pana Miyagi, czy Harry Potter miał Dumbledora.
I ty też powinieneś mieć swojego mentora. Ale to, co powinieneś zrobić, to nie lizać mu tak naprawdę tyłka, tylko zadawać mu pytania, które będą go angażowały w jakikolwiek sposób i będą czasami nawet atakowały pewne jego idee i przemyślenia, tak? Czyli na przykład trener ci rozpisuje plan działania, a ty mu mówisz, hej, to ćwiczenie jest dla mnie za łatwe, albo mam wrażenie, że to ćwiczenie tak naprawdę nie jest dla mnie, ponieważ ja mam braki w innych miejscach, tak? I czyli zmuszasz po części tego mentora, żeby w jakikolwiek sposób się angażował, a tym samym ta osoba ma większą motywację, żeby działać na twoją korzyść. Więc posiadanie mentora tak, ale nie w takim sensie, że tylko go posiadasz, tylko żeby ten mentor zaangażował się w twoje działanie. I to, co ja zauważyłem na przykład po sobie, to najlepsze wyniki miałem zawsze wtedy, kiedy starałem się też dać coś od siebie, czyli znaleźć takie obszary w życiu tego mentora, które ja bym mógł wypełnić i dać mu jakąś tam wiedzę i dzięki temu ta osoba po prostu na zasadzie wymiany barterowej angażowała się w mój sukces, a ja się angażowałem w jej sukces. Jest też taka fajna książka, którą napisał kiedyś agent FBI i on powiedział, że najlepszym sposobem, żeby zdobyć czyjeś zaufanie, to jest zaangażować się w czyjś sukces. I to jest naprawdę bardzo fajna strategia. Trzecia rzecz to jest przede wszystkim ustalić to, co jest najważniejsze. Każda czynność, której chcesz się nauczyć, każda umiejętność, której chcesz się nauczyć, składa się z pewnych składowych, tak? Czyli powiedzmy w strzelectwie sportowym jest to odpowiednie składanie się do strzału, ściąganie spustu, pilnowanie przyrządów, umiejętność kręcenia tymi przyrządami i tak dalej, i tak dalej, nie? Czyli są różne techniki, które powodują, że stajesz się w czymś mega dobry. Każdą umiejętność możesz rozłożyć na po prostu mniejsze elementy i zauważysz, że te elementy składowo mają wpływ na twój sukces. Ale prawda jest taka, że nie wszystkie elementy mają takie same przełożenie na twój sukces. Więc w pierwszej kolejności musisz zidentyfikować 20% rzeczy, które mają największy wpływ na sukces. I to jest taki must have, który musisz zrobić. Tu oczywiście działa zasada Paretto. I teraz jak ja na przykład uczyłem się strzelania, to zauważyłem, że wszyscy po prostu, którzy przychodzili do klubu, brali po prostu broń i strzelali do tarczy, tak? Czyli brali tam jakiś tam pistolet pneumatyczny i strzelali do tarczy. I ja zapytałem instruktora, czy jest jakiś sposób, żeby nauczyć się szybciej i lepiej strzelać. I on mi zrobił bardzo prostą rzecz. Wziął mi po prostu tarczę, odwrócił ją do góry nogami, żebym strzelał do pustej tarczy. I powiedział, że jeżeli będę strzelał przez miesiąc do pustej tarczy, to po miesiącu będę lepszy niż oni tu wszyscy, którzy strzelają do tarczy, tak? Dlaczego takie działanie miało efekt? Z tego względu, że w momencie, kiedy nie widziałeś tarczy, nie miałeś takiej potrzeby, żeby strzelać w sam środek, tak? Tylko po prostu pilnowałeś spustu i pilnowałeś przyrządów. Czyli dwie rzeczy, które mają w 80% przełożenie na strzał. I naraz się okazuje, że walisz, walisz, walisz w pustą tarczę, wszyscy się z ciebie śmieją, no bo tak naprawdę taki trening wydaje się mega nudny i jest po części mega nudny, ale po miesiącu faktycznie, jeżeli ta tarcza przyjeżdża, to naraz się okazuje, że masz fajne skupienie Bo nauczyłeś się tych rzeczy, które mają największe przełożenie na strzał. I potem oczywiście możesz szlifować pewne rzeczy, są pewne treningi, które możesz wykonywać, które spowodują, że będziesz miał jeszcze lepszy ten strzał, ale prawda jest taka, że 80% tego progresu, który wykonujesz, to jest tylko i wyłącznie odpowiednie spuszczanie tych spustu i pilnowanie przyrządów, tak? I pewnie każdy strzelec się ze mną tutaj zgodzi. Następna rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę, to jest taka, żebyś na siłę nie starał się wszystkiego zapamiętywać. To jest taki błąd, ponieważ ludzie mają poczucie w ogóle, jak się uczą, że jak coś będą czytali w kółko, to będą mieli super efekty, a tak się to po prostu nie dzieje. Czyli te pierwsze przeczytanie oczywiście ma jakieś znaczenie, ale to, że potem będziesz czytał 7, 8, 10 razy, to już nie będzie miało takiego przełożenia. To, co powoduje, że coś zapamiętujesz, to jest przede wszystkim przeniesienie tej umiejętności do życia realnego i wykonywanie tej rzeczy, czyli czytasz na temat tego, jak robić reklamy na Facebooku, a następnie od razu przystępujesz do robienia tych reklam na Facebooku. I to powoduje, że dużo szybciej się uczysz, dużo szybciej zapamiętujesz, ponieważ nauczyłeś się czegoś, zdobyłeś jakąś wiedzę, ale od razu masz też praktykę. I tego nie da ci tak naprawdę żadne czytanie książek. Więc ja widzę, jak wielu ludzi czyta książki, ja oczywiście do tego zawsze zachęcam, ale prawda jest taka, że musisz jak najszybciej też działać. I najlepiej, żeby działać poza strefą komfortu, czyli robić coś, co nie jest dla ciebie normalne i komfortowe w codziennym życiu. Dam ci przykład. Ludzie czytają na temat tego, jak być przedsiębiorczy, uczą się z kanałów na YouTubie, jak być przedsiębiorczy, ale prawda jest taka, że dopóki nie założysz firmy i dopóki nie poczujesz, jak to jest balansować na granicy bankructwa, czym jest istny survival, to tak naprawdę niczego się nie nauczysz i nie zdobędziesz odpowiedniego doświadczenia, ponieważ nie da się nauczyć przedsiębiorczości z książki, musisz pewne rzeczy przeżyć. Inaczej jest słuchać o tym, jak ktoś zbankrutował i nawet sobie to wyobrażać, a inaczej jest na przykład zbankrutować, tak? Albo balansować na granicy bankructwa. Jak ja zakładałem firmę, to te pierwsze miesiące w ogóle praktycznie nie spałem, przytyłem 30 kg i byłem tak zestresowany i byłem wrakiem człowieka. Ale ja mogę o tym ci mówić, ale dopóki tego nie przeżyjesz, dopóki nie będziesz miał podobnej sytuacji, to nie wiesz, jak to jest. I niestety jest mnóstwo kowboi klawiatury na YouTubie, którzy mówią różne głupoty, ale prawda jest taka, że nie mają żadnego praktycznego doświadczenia. Piąta rzecz to jest przede wszystkim odpowiedni feedback. I powinieneś poświęcić mnóstwo czasu na analizowanie swoich działań. I do tego ci albo będzie potrzebny mastermind, albo będzie ci potrzebny zespół. Chodzi o to, że w momencie, kiedy robisz na przykład jakąś kampanię reklamową na Facebooku, albo robisz na swojej liście adresowej, albo cokolwiek w ogóle robisz, to potrzebujesz kogoś, z kim możesz usiąść i to przeanalizować. Co zrobiliście dobrze, co zrobiliście źle, co można poprawić, co można było zrobić inaczej, co można było zrobić lepiej. Prawda jest taka, że w wojsku na przykład, jeżeli przeprowadza się jakąś akcję, to potem większość czasu tą akcję się analizuje i sprawdza się, co było dobre, co było złe, po to, żeby żołnierze po prostu zapamiętali, wyciągnęli wnioski na przyszłość. Bo możesz, tak jak kiedyś powiedział chyba Michael Jordan, że możesz rzucać przez 8 godzin do kosza, ale jedynie czego się nauczysz, jedną rzecz, którą się nauczysz, to jest po prostu błędnie rzucać do kosza.
Więc jeżeli chcesz rzucać prawidłowo, to musisz oczywiście poświęcić czas, żeby rzucać do tego kosza, ale też potrzebujesz trenera albo potrzebujesz kogoś, nawet to mogą być koledzy zespołu, którzy ci powiedzą, co robisz dobrze, co robisz źle. Oni po prostu widzą pewne rzeczy z boku i nie mają do tego jakiegoś tam sentymentu, przywiązania. Szósta rzecz to jest oczywiście uczyć się mniej. To jest taki paradoks, który wydaje mi się... No, większość ludzi w tym momencie nie zrozumie. Jak to ucząc się mniej można zostać ekspertem? Ano właśnie chodzi o to, żeby 1/3 czasu poświęcić na naukę, a 2/3 poświęcić na pracę. I taka proporcja jest idealna, szczególnie na początku, żeby nie być takim przyswajaczem wiedzy, ćpunem, który pochłania wszystkie informacje, ćpunem informacyjnym, tak? Tylko chodzi o to, żeby okej, czytam sobie książkę, kupuję sobie jakiś kurs, przerabiam, ale zaraz staram się to wykorzystać w praktyce. Największym błędem jest w ogóle kupowanie rzeczy, kupowanie kursów, których w ogóle nie chcesz wykorzystać albo które w żaden sposób ci nie pomogą, nie? Czyli wiesz doskonale, że i tak nie będziesz traderem, ale i tak kupujesz kursy związane z tradingiem, albo wiesz, że nie będziesz inwestował w nieruchomości, ale kupujesz takie kursy. Jeżeli chcesz inwestować w nieruchomości i masz zamiar poświęcić na to najbliższe lata, to tak, kup kurs, ale zaraz po tym kursie idź i kup nieruchomość, tak? Chodzi o to, żeby poświęcić więcej czasu na praktykę, ponieważ oczywiście kursy ci będą wskazywały różną drogę i będą ci pokazywały, co masz robić, ale to praktyka będzie zdobywała dla ciebie doświadczenie i będzie powodowała, że będziesz coraz to lepszy. I ostatnia rzecz to jest taka, żeby spać coraz lepiej. Poświęć przynajmniej 7-8 godzin na sen, najlepiej gdzieś w okolicach 8-9 godzin. Chodzi o to, że najwięcej zapamiętujemy w momencie, kiedy śpimy. I jeżeli będziesz miał deprawację snu, będziesz się nie wysypiał, to zawsze będziesz gorszy w działaniu od ludzi, którzy będą się dobrze wysypiali. Jedna godzina więcej snu to jest kilka godzin więcej produktywności w ciągu dnia i to jest coś, co mogę potwierdzić na własnym przykładzie. Więc jeżeli chcesz osiągnąć dany sukces w danej dziedzinie, to musisz również dobrze się wysypiać. Jeżeli teraz chciałbyś się dowiedzieć, w jaki sposób ja rozwijam swój biznes, w jaki sposób działam, to pod tym nagraniem masz link, który prowadzi do mojego bezpłatnego materiału. Tam Ci dokładnie to wszystko pokażę. A jeżeli materiał Ci się spodobał, to oczywiście proszę Cię o subskrypcję, łapkę w górę, no i w komentarzu napisz mi, o czym ma być kolejny materiał, bo jak widać, czytam te komentarze i robię materiały specjalnie dla Was. Więc zobacz sobie moje poprzednie materiały, jak znaleźć pomysł na biznes oraz o tym, jak sprzedawać kursy. Więc zobacz poprzednie materiały, no i widzimy się następnym razem. Pozdrawiam serdecznie, Adrian Kołodziej.